Oto mój brat, ciekawe czemu powrócił. Witaj Granit, czemu powróciłeś i skąd wiesz o tej agencji, to chyba dziura fabularna.
Niestety niezbyt długo ukrywałem przed tobą prawdę, posłuchaj. Dawno temu pracowałem tu jako najlepszy agent, bo myśleli, że jestem wybrańcem. Dawali najlepszą broń i najlepsze misje aż do czasu, gdy dowiedzieli się, że ty nim jesteś. Odszedłem, bo to była kolejna taka sytuacja, kiedy to byłeś lepszy ode mnie. Więc moją zemstą było to, byś leciał w kosmos, podrzucając ci plan budowy rakiety. Potem rozbiłeś się i to miało cię uziemić na innej planecie, ale tu uciekłeś wiedząc to, celowo dałem ci zniszczyć mój statek, by bezszelestnie przedostać się kapsułą. Na krystalicznej planecie wszystko wskazywało na to, że w końcu wygram, ale to, że nie było cię tam w samym finale, mocno mnie zdruzgotało i utwierdziło mnie w przekonaniu, że to, co robię cały czas, jest puste i nic nie daje, więc teraz jestem po waszej stronie.
No dobra, tylko co się stało z synem wodza z tamtej planety?
Ty miał dość podróży, więc wrócił na swoją planetę. Oj, coś kiepsko chyba idzie mu te rządzenie.
No to co, dziura fabularna z trzeciego sezonu załatana, więc pora ruszać na misję w kopalni ametystu. Musicie przynieść jak najwięcej tego surowca.
To co, gotowy na nową przygodę, bracie?
Jak nigdy, bracie.